Dzień dobry, witam serdecznie w podcaście z cyklu Prawo Pracy na tacy. Nazywam się Katarzyna Sikorska, jestem radcą prawnym i partnerem praktyki prawa pracy w F K Legal, czyli największej kancelarii prawnej w województwie łódzkim. W podcastach Prawo Pracy na tacy w sposób prosty i zwięzły udzielam Państwu odpowiedzi na pytania z życia pracodawcy wzięte. Zapraszam do odsłuchania. Dzień dobry, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku podcastu Prawo Pracy na tacy, w którym odpowiem na pytanie, jakie są konsekwencje stwierdzenia nieprawidłowości podczas kontroli P I P. W pierwszej kolejności wskazuję, że taki zakres takiej kontroli jest bardzo szeroki. On obejmuje weryfikację naruszeń bardzo szeroko rozumianego prawa pracy, przepisów i zasad B H P. Może dotyczyć również kontroli przepisów dotyczących legalności zatrudnienia cudzoziemców. Natomiast w dzisiejszym odcinku nie będziemy omawiać samego przebiegu kontroli, przedmiotu takiej kontroli, tylko opowiem właśnie o jej wynikach, czyli co może P I P po przeprowadzeniu takiej kontroli. Odpowiadając już na to pytanie, w przypadku stwierdzenia nieprawidłowości w toku kontroli, inspektor pracy może wydać decyzję administracyjną nakazującą bądź zakazującą, może skierować wystąpienie lub polecenie do pracodawcy, może wnieść powództwo do sądu pracy lub podjąć inne działania. I teraz Państwu pokrótce każde, każdą z tych możliwości opiszę. Jeżeli chodzi o decyzję, to inspektor pracy wydaje decyzję w przypadku stwierdzenia, że warunki pracy w zakładzie pracy stwarzają zagrożenie dla życia lub zdrowia zatrudnionych w nim osób lub naruszono przepisy zasady B H P i celem takiej decyzji jest usunięcie stwierdzonych nieprawidłowości w określonym w tej decyzji terminie. Taki nakaz w formie decyzji wydawany jest także w przypadku stwierdzenia, że pracownikom nie zostały wypłacone należne wynagrodzenia lub inne świadczenia ze stosunku pracy. Inne przykładowe decyzje mogą dotyczyć właśnie usunięcia, nakazania usunięcia stwierdzonych uchybień w określonym, w ustalonym terminie. Mogą dotyczyć nakazania wstrzymania eksploatacji maszyn, urządzeń, jeżeli inspektor uzna, że taka eksploatacja powoduje bezpośrednie zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzi i taki nakaz wtedy jest natychmiast wykonalny. Taka decyzja może dotyczyć również ustalenia okoliczności, przyczyn wypadku przy pracy, może nakazywać, tak jak już wspomniałam wcześniej, wypłatę wynagrodzenia za pracę, innych świadczeń związanych ze stosunkiem pracy. Ona może dotyczyć zakazania wykonywania pracy lub prowadzenia działalności w określonych lokalizacjach, miejscach, w których stan warunków stanowi zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzi i ten nakaz też jest natychmiast wykonalny, ale może też dotyczyć na przykład nakazania umieszczenia pracownika w takiej ewidencji pracowników wykonujących pracę w szczególnych warunkach. Może ona dotyczyć bardzo wielu aspektów i może mieć formę ustną. To, to dotyczy sytuacji, kiedy stwierdzone uchybienia w zakresie B H P mogą być usunięte w trakcie trwania kontroli lub może mieć formę pisemną.
I pracodawca ma obowiązek zawiadomić organ P I P-u o sposobie wykonania wydanej decyzji z upływem terminu określonego w tej decyzji. Czyli P I P, wydając taką decyzję nakazującą, zaka-, zakazującą, określa w niej termin wykonania. I jeżeli pracodawca wykona tą decyzję w terminie, wtedy nic się nie dzieje dalej, natomiast niewykonanie takiej decyzji skutkuje wszczęciem egzekucji administracyjnej. Kolejną możliwością, kolejnym narzędziem P I P-u to jest skierowanie wystąpienia do pracodawcy, które zawiera określone wnioski pokontrolne, które należy wykonać i taki pracodawca ma wtedy obowiązek wykonania tych, nazwijmy to, zaleceń wskazanych w wystąpieniu w terminie nie dłuższym niż trzydzieści dni. Ten termin również jest określony w decyzji. Inspektor P I P może również wydawać polecenia mające na celu usunięcie stwierdzonych nieprawidłowości lub podejmować inne działania, jeżeli obowiązek ich podjęcia wynika z odrębnych przepisów. Tutaj chodzi przede wszystkim o sytuacje, w których inspektor pracy zawiadamia inne właściwe instytucje, takie jak ZUS, Policja, Straż Graniczna, Urząd Skarbowy, o stwierdzonych naruszeniach prawa, które dotyczą obszaru działalności tych instytucji. I takim kolejnym narzędziem, o którym chciałam Państwu wspomnieć, to jest możliwość skierowania do sądu pracy powództwa o ustalenie istnienia stosunku pracy. Inspektor pracy może sam, nawet bez inicjatywy pracownika, wystąpić z takim powództwem do sądu pracy. To są te takie, nazwijmy to, niefinansowe narzędzia. Natomiast za wykryte nieprawidłowości P I P może również nałożyć mandat w wysokości do dwóch tysięcy złotych, przy czym kara ta może być większa, jeżeli ukarany, jeżeli pracodawca dopuszcza się wykroczenia po raz drugi w ciągu ostatnich dwóch lat i wtedy taka grzywna, taka, taki mandat może wynieść nawet do pięciu tysięcy. Co jest jeszcze istotne, w przypadku stwierdzenia tych nieprawidłowości stanowiących wykroczenia przeciwko prawom pracownika, no katalog tych wykroczeń jest również bardzo, bardzo szeroki, on jest umieszczony w kodeksie pracy. Inspektor może nie zaproponować pracodawcy, nie nałożyć na pracodawcy mandatu, ale skierować od razu wniosek o ukaranie do właściwego sądu i wtedy kara za wykroczenie przeciwko prawom pracownika może wynieść nawet do czterdziestu pięciu tysięcy złotych. No te kary są, wysokość tych kar jest również wskazana w kodeksie pracy i tam jest, te, te górne widełki czterdzieści pięć, czterdziestu pięciu tysięcy dotyczą tylko niektórych naruszeń. Jak widać, ten katalog narzędzi, możliwości, którymi dysponuje P I P, jest bardzo szeroki, a konsekwencje, zwłaszcza decyzji wydawanych przez P I P, mogą być dla pracodawcy dotkliwe. Dlatego warto współpracować z inspektorem podczas kontroli, na bieżąco korygować, usuwać ewentualne nieprawidłowości.
Gdyż z mojego doświadczenia wynika, że inspektorzy w pierwszej kolejności rzeczywiście wydają te decyzje, wystąpienia, które zmierzają do usunięcia nieprawidłowości, a nie nakładają kary, mandaty, które są, stanowią jakąś tam konsekwencję finansową dla pracodawcy. Oczywiście najlepiej być odpowiednio przygotowanym do kontroli P I P i mieć zapewnioną zgodność działania firmy z powszechnie obowiązującymi przepisami, mieć na bieżąco weryfikowane akty wewnątrzzakładowe, regulaminy, układy zbiorowe, inne procedury i dbać o, ten, o tą zgodność przepisów, zgodność działania na bieżąco. Dziękuję serdecznie za odsłuchanie dzisiejszego podcastu. Pozdrawiam, do usłyszenia.